Nowy halloweenowy update w siłowaniu na rękę jest totalnie za mocny. Otrzymaliśmy nowy świat halloweenowy, w którym są nowe jajka, nowe pety, ale także nowa waluta, za którą da się to kupić, czyli cukierki halloweenowe. I problem, słuchajcie, jest taki, że rozwalanie tych dyń czy duszków trwa godzinami, ale kiedy już kupujesz jajka, to mają one tyle siły, że początkujący gracze nagle mogą awansować do ostatniego świata, bo ta siła to sto, dwieście, trzysta czy pięćset tysięcy. Natomiast w sklepie za Robuxy wylądowała postać, która ma chyba trzy miliony siły. Dzisiaj spróbujemy ją odblokować, a to może trwać wiele godzin, dlatego obejrzyj to do końca. I pamiętaj, jeżeli grasz w Stumble Guys, to wpisuj kod ABRA raz na tydzień i bardzo ci za to dziękuję. I faktycznie, widzowie, macie rację, tutaj jest portal do halloweenowego świata, a w nim naprawdę ciekawe się dzieje, dlatego że są nowe jajka, są nowe pety, ale co ciekawe, tutaj w Demon Marki można kupić gościa, który ma, słuchajcie, pięćdziesiąt trzy miliony siły.
Halloween. Uuu. Demon Marki. Jaka nazwa?
Ej, serio, co to jest? Ja bym w ogóle chciał pozbierać, słuchajcie, tego z dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, to by było sztos, żebyśmy kupili tego gościa. A jeżeli chcecie wiedzieć, jak się rozwala, słuchajcie, właśnie zbiera te cukierki, bo tutaj mamy cukierki, no to słuchajcie, podchodzimy sobie do dyni, no nie? I klepiemy dyniarza!
O, czyli dynię klepiemy, okej.
Tylko że no właśnie, zbiera się tego naprawdę, ale to naprawdę mało, no nie? Serio, dlatego że tutaj idąc tym tropem, każdy by miał tego mnóstwo. Aż musiałem wyłączyć swoje pety, dlatego że nie jestem w stanie inaczej, słuchajcie, tutaj uderzać. Patrzcie, jedziemy, jedziemy. Jestem w ogóle bardzo ciekaw, czy zdobywamy więcej cukierków, jeżeli mamy więcej siły.
Bardzo mało dostaję.
Ja mam na przykład ich trzysta dziewięćdziesiąt trzy teraz w tym momencie i patrzcie, nie wszystko da się uderzać. Ej, ale super by było, gdyby dało się wejść do tych domków, a tam byłby, słuchajcie, jakiś super ukryty pet.
Nie wszystkie dynie da się właśnie, no.
No dobra, ale tu na przykład, słuchajcie, tych dyni jest bardzo dużo i one są też, słuchajcie, bardzo duże.
One się co chwilę respią też, wiesz?
No właśnie, więc musimy je pozbierać i ewidentnie, słuchajcie, musimy potem za to coś kupić. Tylko popatrzcie, rozwaliliśmy naprawdę gigantyczną dynię i za nią dostaliśmy tylko sto pięćdziesiąt osiem, tak.
Mało dostajemy, co? Mało, mało.
Pytanie, czy tu się da zrobić jakiś mnożnik, bo jeżeli tak, to ja bym go kupił na zasadzie jakiejś przepustki, no nie? No popatrzcie, my nawet tysiąca dyni jeszcze nie mamy. Zaraz oczywiście do tysiąca...
I nawet ducha możesz, wiesz? Tutaj też jest duch.
Ej, właśnie, widzę, że jest duszek, a czy ten duszek zmienia coś, czy nie? Ej, w ogóle ja dostałem bardzo dużo jakichś winków.
Mi dał sto ten duszek jeden.
Ej, dobra, rozwalę tego dużego duszka i zobaczmy, jak to wyjdzie, bo naprawdę ciężko się, słuchajcie, to bije, ale spoko, że taki update wszedł, dobra.
Wow, jaka duża dynia.
Uwaga, okej, ej, on mi dał bardzo dużo jakichś, słuchajcie, winków, ale to ewidentnie nie są te cukierki.
sto coś H P.
Ja też przypomnę, słuchajcie, że my mamy do odebrania w maszynie do tworzenia fioletowych pecików jeszcze nasze właśnie peciki, więc zaraz się, słuchajcie, tym zajmiemy. Ale rozwalmy tego, rozwalmy też teraz duszka.
Te dyniowe pety to mocne są, co?
No właśnie nie wiem i chcę zobaczyć, bo ja ani razu żadnego nie robiłem.
Z tych jajek.
Ej, kurde, Ja nawet nie stać mnie na otworzenie jednego.
Ile masz cukierków?
Mam tysiąc sto, więc mam jeszcze troszeczkę za mało, żeby...
O, ja mam dziewięćset.
Okej, no dobra, to ja w takim razie, słuchajcie, rozwalę teraz tego gościa i teraz, no dalej nie mam tysiąca dwieście, serio? Dajcie mi zobaczyć to nowe jajo. Dobra, w tym momencie, słuchajcie, mam tysiąc dwieście cukierków. Chciałem jeszcze zobaczyć, czy tutaj, słuchajcie, w prezentach nie ma właśnie takiej dyni, ale chyba nie. Tutaj w tych właśnie, słuchajcie, nagrodach też nie widzę. Mamy niby jakieś bilety czy coś, ale dyni to nie. Natomiast tutaj w sklepie za siedemnaście i pół tysiąca robuxów mamy Spectral Scorpiona, który ma dwa miliony sześćset siły. To dużo. Ja tak czy inaczej, słuchajcie, teraz używam tej potki, używam tej potki, używam tej potki, dlatego, że będziemy otwierać sobie te jajka, no nie?
Mam tysiąc dwieście.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie ja też mam tysiąc dwieście i mamy tak, Skeletal papuga jakaś, Mommy Snake, e, tutaj coś jest ucięte, ale jakiś Spirit i Grim Reaper Rat.
O, ile duszków tutaj.
Dobra, uwaga, od... Aha, dalej mnie na to nie stać, wow.
Jakaś baby.
Dobra, widzowie, otwieramy to bajo jajo i trafiamy z P O S U. Ej, ani złote, ani nic dobrego. Najgorsze, co mogliśmy trafić.
Jakieś fajne?
I właśnie pytanie, ile on daje siły. Na pewno on nie daje tyle siły, co nasze pety w tym momencie, ale chcę to zobaczyć.
Uuu, trzysta dostałam cukiereczków.
Ej, papuga daje tysiąc, znaczy to jest szalenie mało, ale no kurde, dla początkujących graczy to nie tak źle. No to tak, słuchajcie, ja miałem ponad tysiąc tych cukierków i widzę, że tak, pecika to bardzo ciężko za to kupić, ale można kupić za to jabłka, no nie?
Ja mam teraz dwa tysiące.
Serio, no tylko, że te jabłka już ustalaliśmy, że nie do końca wiemy nawet, słuchajcie, co one robią, bo mamy tego, słuchajcie, naprawdę dużo, więc ja sobie oczywiście tutaj to poklikam, tutaj też sobie poklikam i te Green Apple, no naprawdę, to nie jest najlepsze, co w życiu, słuchajcie, widzieliśmy.
Uuu, tu ile dyni. Niektóre dają w ogóle jakieś pucharki.
Kurde, ej, naprawdę, trochę lipa jest z tym, dlatego, że to jest strasznie drogie.
Strasznie dziwne to.
Na przykład, żeby uzbierać dziesięć koła, to trzeba będzie się natrudzić. No dobra, ale porozwalajmy trochę tych dyni, zobaczymy, słuchajcie, bo jednak ja bym chciał tutaj coś fajnego trafić i zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Ja idę gdzieś indziej, tu są jakieś duszki, to ja duszki porozwalam.
Dobra, tutaj na przykład dostałem dwieście, ej, dobra, dwieście jak dała jedna dynia, to już całkiem sporo. Tutaj osiemdziesiąt, tutaj, no okej, jakieś small pumpkin smash dało mi jakoś bardzo, bardzo dużo, słuchajcie, wygranych, no nie?
Dostałam trzysta pięćdziesiąt. No i teraz nic nie dostałam, o ja!
Więc jak wrócimy zaraz do normalnego świata, a zaraz to zrobimy, żebym odebrał moje inne pety, to zobaczymy, ile faktycznie, słuchajcie, tych wygranych dostaliśmy. Na przykład sto cztery Q N. No to to wydaje się być, słuchajcie, bardzo dużo.
Ja chcę jedno jajo otworzyć, ale za dwa i pół.
sto czternaście. No właśnie, ja teraz też będę zbierał na to lepsze jajko.
Sobie zbieram właśnie.
Tak, ewidentnie chciałbym, słuchajcie, otworzyć jakieś naprawdę dobre jajo i zobaczyć, czy trafimy jakiegoś peta, na przykład, który ma pięćdziesiąt tysięcy siły. No bo w teorii, jeżeli ten najsłabszy pet ze wszystkich tutaj ma e, stówkę, e, znaczy ma tysiąc, tysiąc, no to te jakieś lepsze powinny mieć po pięćdziesiąt tysięcy czy sto tysięcy nawet, no nie? Przynajmniej według mojej logiki.
Big snack, coś tam dostałam.
Dobra, rozwalamy to.
O, pięć kości dostałam, wow.
O, no to to już jest całkiem spoko prezent, jak się dostaje kości jeszcze za to. Dobra, Julka powiedziała, że następne jajo, słuchajcie, co do taniości czy drogości, jest za dwa i pół tysiąca.
I ja właśnie uzbierałam na nie.
To poczekaj, poczekaj, zaraz tam do ciebie przyjdę i zobaczymy, co ty tam e, odbierzesz.
Dobra.
Jestem już tutaj i teraz tak, masz za tysiąc dwieście, potem dwa i pół.
Idę.
Dobra, jest tutaj, okej, e, jeden pecik bardzo słaby, potem ten polgr.
Dobra, otwieram, otwieram. Niezbyt często lat. Jakiś królik zielony.
Okej, czyli najtaniej co mogłaś dostać. I ile on ma siły w takim razie, jak wejdziesz tam w ekwipunek?
Właśnie sprawdzam, poczekaj chwilę.
Bo ja mam skeletal papugę, która daje tysiąc i to jest naprawdę gigantycznie mało. A może byśmy pozbierali od razu pięć tysięcy?
On ma... Ty...
No to...
O! piętnaście tysięcy ma.
Ile? piętnaście tysięcy?
piętnaście tysięcy. No.
Okej, to słuchajcie, całkiem dużo. To w takim razie pozbierajmy na to jajko, albo nawet na to i zobaczymy, może się okazać, że serio te pety nie będą takie beznadziejne.
Już lepiej.
Natomiast my, widzowie, mamy tutaj do odebrania całkiem sporo naszych pecików, które akurat nam nie pomagają w tamtym świecie, ale zwróćcie też uwagę na to, że mamy dwa przecinek dwa sekstyliony wygranych.
O ja! trzysta tych dostałam, nice.
Jak wchodziliśmy do tamtego świata właśnie dyniowego, to chyba nie mieliśmy tyle, nie wydaje mi się, widzowie, bo dzięki temu możemy kupić nowe szlaczki.
dwadzieścia jeden.
No tak!
O, znowu kostkę dostałam.
Tak, możemy, słuchajcie, dzięki temu kupić nowe szlaczki, ale ja bym chciał zobaczyć jedną rzecz. Ile my zgarniamy wygranych za wygraną, słuchajcie, w Dino Worldzie, dlatego że my mamy jednak Dino World teraz odblokowane.
Ale długo to się robi, bardzo długo.
Więc wjeżdżam sobie tutaj, słuchajcie. O, dawaj.
Dynie.
Okej, i teraz tak, archeologa jak pokonamy, to mamy dwa i osiem Q N, słuchajcie. No to tam chyba dostawaliśmy w tym dyniowym świecie tego więcej, albo mi się tylko wydaje. No bo popatrzcie, tutaj licznik się w ogóle nie zmienia. No i po odebraniu naszych pecików, słuchajcie, kiedy, uwaga, kliknę, wypo- zdejmij i tam wyposaż najlepiej, no to w tym momencie nasz najgorszy pet ma sześćset siedemdziesiąt dwa tysiące, a przed chwilą miał sześćset dwadzieścia cztery chyba.
Szkoda, że tu nie ma takich super ekstra dużych dyni, nie? Takich, wiesz co, lucky, lucky pumpkin albo coś.
No to by się na pewno przydało, albo żeby w tych darmowych prezentach, słuchajcie, właśnie były jakieś dynie. Albo, o, otworzyłem jakieś lucky bloki, dostałem jakoś bardzo dużo, słuchajcie, tych wygranych.
Cukiereczki.
O wow, no dobra, ale...
Cukierków?
Yy, nie, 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 ja jestem jeszcze w normalnym świecie, ale chciałem zobaczyć, czy tutaj, słuchajcie, no niestety, ale dyni też nie będzie.
Mm, już myślałam.
I muszę przyznać, że teraz, słuchajcie, zbieranie siły jest dużo, ale to dużo większe, bo patrzcie, zaraz dobijemy do jednego Q I. Natomiast my nie będziemy teraz tego robić, dlatego, że mamy tutaj, słuchajcie, peciki, które nie mają żadnych ulepszeń, na przykład, no dobra, tu akurat jest glowing, ale ten gość Astral Vine nie ma niczego, więc musimy go, słuchajcie, zmutować. Wiecie, to są peciki świeżutko wyjęte z tamtej maszyny, więc ewidentnie, słuchajcie, tutaj to ciśniemy. Wezmę Starborna jednego, wezmę Starborna drugiego i słuchajcie, mutujemy je od razu.
No.
Nawet jak będzie świecące, a nie tęczowe, to i tak trudno, chociaż teraz dobijamy tęczę, więc mogę się, słuchajcie, jak najbardziej z tego cieszyć.
O, jest tęczowy, widzisz?
Tutaj jest kolejny, który w ogóle jakby z nim...
I ty jeszcze możesz ulepszyć te swoje pety? Już myślałam, że lepszych się nie da.
Nie, nie, no mogę, mogę, mogę. Wezmę Skeletal Papugę, wezmę to, wezmę Lunara, słuchajcie. I teraz dawaj, lecimy. Znaczy, bo są po prostu pety, których jeszcze nie zmodyfikowałem. I to jest właśnie jeden na przykład z nich, no nie?
Okej.
Kilka ich tutaj dosłownie zostało. Na przykład ten ma milion dwieście i ani razu jeszcze, słuchajcie, go tutaj nie używałem. Dobra, e, te co mają sześćset siedemdziesiąt tysięcy, to jest dziecko, to potem może się przydać na przykład do łączenia. No ale trudno, zużyjemy takiego.
A czemu to się nazywa dziecko? To jest właśnie taki nieprzerobiony jeszcze?
Że, że mały, że small, tak, tak, tak.
Że mały.
Oni po prostu mają takie tłumaczenia nieogarnięte, no nie no.
Okej.
Ale po, a potem na przykład się nazywają duży i ogromny, no nie? Mamy tutaj też, słuchajcie, też ten, o, ten ma milion pięćdziesiąt, dobra. To wezmę magicznego Triceratopsa, wezmę tutaj.
Milion pięćdziesiąt?
No, całkiem sporo, bo teraz mój najgorszy pet ma sześćset siedemdziesiąt tysięcy coś tam, sześćset siedemdziesiąt dwa chyba, a teraz zobaczymy, ile będą miały najsłabsze, bo tu jeszcze są kolejne do ulepszenia, po dziewięćset sześćdziesiąt, tu jest milion dwieście na przykład niezrobiony jeszcze.
Kurczę, dużo.
No to użyję tego, co ma sześćset siedemdziesiąt. Użyjemy go, widzowie. Sprawdzimy, może się uda i niestety, ale się nie udaje, no nie wiadomo, no musi się nie udać, no jak to u Aberki, dobra.
Mm, świecący.
Tu jest dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy, słuchajcie, więc weźmy teraz gościa, no, którego, którego, no sześćset czterdzieści, do tego na pewno użyć nie użyjemy, więc możemy jak najbardziej go zużyć.
Może będzie duch.
I teraz, słuchajcie, tu tęcza, tęcza, dobrze, let's go.
Może będzie... O, już myślałam.
I teraz po wyposażeniu najlepiej, mój najgorszy pet dalej ma sześćset siedemdziesiąt dwa. No tak, ale to nie powinno nas dziwić o tyle, że my ulepszyliśmy typeczków z na przykład milion pięćdziesiąt, który już i tak był tutaj gdzieś wysoko, na milion trzysta na przykład, no nie?
O i tak masz bardzo dużo tego, strasznie dużo.
Więc te najniższe pety dalej to nie ma żadnego znaczenia dla nas. Ale mamy tutaj jeszcze kilka, których używamy, na przykład właśnie ten dziewięćset sześćdziesiąt, więc warto byłoby go też zużyć. Astral Vine'a nie użyjemy.
Ale jak wrzucisz tego do środka, a tego na, y, obok, jako plusik, to tracisz go, nie?
O, tak, tak, on się zużywa. Jak najbardziej on się zużywa, ale my korzystamy na tym, że dzięki temu, no właśnie, mamy, słuchajcie, inne tutaj mocniejsze pety.
Zużywa. Okej.
Dobra, użyjemy tego sześćset siedemdziesiąt, bo z niego już nic więcej na pewno nie wyjdzie. A teraz, słuchajcie, jak to... Oj, już myślałem, że będzie tęcza, ale niestety nie tym razem.
Czyli jednak
No dobra, czyli jeżeli coś jest poniżej sześciuset siedemdziesięciu, to jak najbardziej możemy tego, słuchajcie, użyć. Więc weźmiemy gościa, który właśnie ma tutaj siedemset i użyjemy tego, co ma sześćset siedemdziesiąt i potem zrobimy to samo. Więc prawdopodobnie te najniższe pety też nam podskoczą, jeżeli chodzi o siłę, a przynajmniej taki jest plan. Znaczy zobaczymy, bo weźmiemy teraz tego, użyjemy tego i zobaczmy.
już więcej nie możesz, tak? Zmutować, masz wszystkie wykorzystane.
No nie, teraz to już naprawdę wszystko wykorzystałem, co mogłem.
Hmm.
I uwaga, jak weźmiemy sobie tutaj wyposaż, naj-, a w ogóle wykonaj wszystko, wyposaż najlepiej i tak dalej, to teraz nasz najgorszy dalej ma sześćset siedemdziesiąt dwa, ale widzicie, wleciał na przykład gość, który ma milion trzysta, tych, słuchajcie, po milion czterysta miałem dwa, a teraz mam ich, słuchajcie, bardzo, bardzo dużo. Przykładowo wcześniej nie miałem tego po osiemset czterdzieści, a teraz go mamy. I zbieramy, słuchajcie, siły teraz po sześćdziesiąt pięć trylionów, więc różnica jest całkiem spora. A wiecie co, otwórzmy sobie jedną diamentową skrzynkę, zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. I wypada ramię pięćset sześćdziesiąt, no, buff Toxic Arm.
O, może ja też mam skrzynki. Ej, ja mam takie jedno ramię, co ma sto siedemdziesiąt.
Aj. sto siedemdziesiąt czy...
Chyba osiemset? Zaraz ci powiem, czekaj, zaraz sprawdzę.
To jak masz osiemset, to całkiem sporo, słuchajcie.
sto siedemdziesiąt procent ma.
Okej, no dobra, no to u nas jest tysiąc pięćdziesiąt.
Buf luzem się nazywa.
E, to w sumie, ej, ja mógłbym ci takie ramię jak najbardziej przekazać.
Co?
No i dobra, widzowie, w takim razie dajmy Julce jakąś, ten...
Ja nie wiedziałam, że ramiona też się da.
Dam ci buff księżyc, bo ja z niego nie skorzystam, a...
No daj, zobaczymy.
On sprawi, że ty będziesz biła, nie wiem, z osiem, dziewięć, no dziewięć razy mocniej. No bez kitu, serio.
No właśnie, ja tak próbowałam wylosować, ale...
Będziesz, tylko musisz go zaznaczyć, żeby oczywiście go użyć.
No tak, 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 żeby był założony.
Więc uwaga, pro zaprzestanie.
Ja jeszcze sobie pomyślałem, że my możemy zenchantować, słuchajcie, te peciki.
I to chyba też ma wpływ na cukierki, wiesz?
Na cukierki? Że szybciej rozwalasz cukierki?
Ta siła. Tak mi się wydaje. Nie, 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 że dostajesz więcej cukierków.
O kurde, ale no to... Jak to więcej? Naprawdę?
No tak mi się coś wydaje, że to już jest takie oszustwo.
Nie, to jest niemożliwe. Natomiast yy, szybciej się bije na pewno, popatrzcie. Teraz jak wyposażyłem mocne pety, to dużo szybciej rozwalam te dynie.
No tak, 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 szybciej.
To to jest gigantyczna różnica, no nie? No naprawdę, bardzo, bardzo szybko.
Uuu, ta ile ma H P? trzysta. Się okaże, że pusta.
Czy... Co? Masz... Znalazłeś dynię, która ma trzysta?
O, siedemdziesiąt cztery cukierki tylko.
Okej, dobra. Jestem ciekaw, czy faktycznie jesteśmy w stanie znaleźć tutaj jakieś gigantyczne dynie. Takie no naprawdę olbrzymie, bo to by było przepotężne. Ja tak czy inaczej...
Ale zobacz, ona miała dwieście H P, nie?
No.
Dostałam dwieście y, i dostałam siedemdziesiąt cukierków, a druga z, y, dynia miała sto H P i dostałam osiemdziesiąt, więc to nie ma znaczenia chyba.
Ale bo to jest losowe, to jest totalnie losowe. Ja na przykład teraz tutaj, słuchajcie, podbiję, tutaj rozwalimy to.
No tak.
Dobra, tutaj pach. My je mamy na jednego ciosa, widzowie, niektóre, naprawdę. Patrzcie, wow, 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 wow. I przez to też dużo więcej zarabiamy.
No ja na kilka, ale też daję radę. No i pusta.
Eee, tu jest na przykład duża dynia, która ma dwadzieścia coś H P i była pusta. No i to jest słabe akurat, że są te puste. Dobra, tu jest taka, co ma dwadzieścia.
O, a tu dostałam trzysta cukierków. Już mam trzy i pół tysiąca, nice.
Dobra, to ja mam teraz w tym momencie dwa osiemset, ale zaraz będziemy mieli więcej, już dwa dziewięćset, dobra, okej, i jedziemy tutaj, tu jest duża, która ma dwadzieścia dwa tysiące i dostaliśmy za nią tylko wygrane, ale z drugiej strony te wygrane, zaraz mówię, wrócimy do normalnego świata i zobaczymy, czy mamy ich więcej.
Też może być okej.
No, może to być całkiem też spoko, dobra, tutaj duszek y, dał nam tylko dwadzieścia jeden, to malutko, duszek, który ma osiemdziesiąt.
O, trzysta cuksów mi dał duszek.
O kurde, no to ten powinien dać dużo, ten tylko dziewięćdziesiąt trzy?
No a tutaj dwa puste już.
Ej, dobra, ja nie wiem, od czego to zależy, ale niektóre dynie są super dobre, a niektóre są naprawdę tragiczne.
No, znowu pusty.
Dobra, rozwalmy tą, ta ma na przykład dwadzieścia cztery H P e, i dała sto siedemdziesiąt siedem, no to to już dużo.
O, wow, ile ten ma H P. Wow, wow, wow.
Tutaj dało sześćdziesiąt sześć, tutaj słuchajcie, a czy mogę to rozwalić na przykład? Nie, tego nie mogę. Dobra, tutaj też była, co ma dwadzieścia i dała mi jeden przecinek jeden S X, słuchajcie, tej siły, wow. Dobra, no to w takim razie zaraz sobie sprawdzimy.
Mam cztery tysiące.
Zaraz sobie sprawdzimy, słuchajcie, jedną rzecz, a mianowicie, czy mogę kupić lepsze kroki?
Coraz więcej H P mają te duszki i dynie.
Bo ja bym kupił, słuchajcie, lepsze szlaki, ale do tego wszystkiego powinniśmy jeszcze enchanty porobić.
Tutaj.
Dobra, jak to wygląda? To jajko już Julka sprawdzała, to teraz dobijmy do pięciu tysięcy i otwórzmy kolejne po prostu jajko, no.
Tak, ja też chcę właśnie to za pięć otworzyć.
Ej, dobra, duszki dają beznadziejnie mało i chyba nie opłaca się ich otwierać, albo mi się tylko wydaje, chociaż...
No, dynie są lepsze i rzadziej są puste niż te duszki.
Tu jest na przykład duszek, który ma osiemdziesiąt tego H P, no nie? I on mi tutaj daje, no dobra, dziewięćdziesiąt to już nie tak mało. No ale gość mi dał teraz na przykład sześć.
Ja, pusta dynia, wykrakałam.
Dobra, dawajcie, zbieramy, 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 rozwalaj go, rozwalaj, dobra, dziewięćdziesiąt trzy na przykład. A tutaj dynia, która ma dwadzieścia i daje dwadzieścia siedem, okej, czyli chyba jednak duszki są tak samo dobre czy słabe jak dynie.
Oj, tutaj duże dynie.
Tu na przykład był duszek, co ma sto pięćdziesiąt, więc on powinien dać naprawdę dużo, no nie? Tak w teorii, słuchajcie, rozwalmy go i zobaczmy, czy tyle da.
No i to nie ma, zobacz, on może być pusty.
dwieście dał, dał dwieście.
On jednak ci coś dał.
No to dwieście to jest sporo, serio, no bo ja mam, ja mam trzy dziewięćset teraz, a ty ile masz w tym momencie?
Prawie zaraz będziesz miał, ja mam cztery i pół.
Dobra, dobra, to rozwalamy, słuchajcie, tego tutaj gościa.
Jeszcze troszkę mi brakuje.
Ten dał siedemdziesiąt pięć, to tego też tutaj rozwalimy. On ma siedemdziesiąt pięć H P, więc dawajcie, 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 dobra, pyk. Okej, dał osiemdziesiąt osiem.
O, osiemdziesiąt jeden dostałam.
Dobra, rozwalamy go, rozwalamy. Ciach, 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 dobra.
Długo się to zbiera.
Mam cztery i dwa tysiąca. Więc dawajcie, przebijamy Juli, widzowie.
Ja mam cztery siedem. Nie.
No dobra, tu na przykład dynia, która, słuchajcie, miała dwieście tego H P, więc zobaczmy, no powinna być naprawdę solidna, no nie?
O, tu jakiś duży duszek.
Powinna dać dużo. No dobra, dała jakoś bardzo dużo winków, ale nam potrzebne są teraz cuksy, widzowie.
Dobra, uwaga.
No ta dynia na przykład dała sto siedemdziesiąt dwa, a ta, widzowie, daje nam w tym momencie dwieście dwadzieścia pięć, no to to już jest dużo, naprawdę, serio. Czasem te dynie dużo dają.
O, już nie dużo brakuje w sumie.
Tak, mam cztery osiemset w tym momencie, aj, myślałem, że będzie cztery dziewięćset. No i dobra, widzowie, teraz ten duszek powinien sprawić, że będziemy mieli pięć koła i mamy pięć sto. Juli też ma pięć tysięcy, więc idziemy sprawdzić.
Tak, pięć sto też mam. pięć dwieście.
Dobra, dawaj, otwieraj w takim razie pierwsza.
Otwieraj pierwszy.
Nie, no dawaj ty pierwsza, a ja będę sprawdzał.
Aha.
Mamy tak, e, tutaj tego nie trafimy, ale jakby się trafił ten legendarny, słuchajcie, Spider, to by było piękne.
Dobra. Dobra, uwaga. Zombie dog.
Okej, czyli najgorsze, co, co mogłaś trafić.
Rzadkie.
I pytanie, ile on ma siły.
E.
Powiedz mi, ile on ma siły, bo w sumie jestem ciekaw.
Teraz sprawdzę.
On może mieć, słuchajcie, to jest czterdzieści...
Wow, sto tysięcy!
Ile?
sto tysięcy.
sto koła ma? Czekajcie, to ja otwieram swojego i dostaję Franken Papi, czyli drugie najgorsze.
No! Ej!
To on może już być naprawdę dużo i ma sto pięćdziesiąt tysięcy za jakieś cukierki.
No.
Wow, co tu się dzieje? No to w takim razie, słuchajcie, musimy zbierać tego zadychę.
Ciekawe, ile może mieć ten zadychę.
No dobra, tutaj słuchajcie, mamy także szczęście na piętnaście minut i umówiliśmy się, że Juli teraz, słuchajcie, będzie zbierała na właśnie tego gościa.
Ja. No puste. Zbieram zadychy.
Natomiast ja się na razie wracam i teraz chciałbym, słuchajcie, poenchantować swoje pety, bo my mamy tutaj pety, które, słuchajcie, mają enchanty, na przykład tutaj Winner Winner trzy czy coś takiego, ale mamy też dobre pety, które nie mają nic.
I tych dyni mi się respi tutaj za mało, już wszystkie zużyłam.
No dobra, ja ci teraz ich nie zabieram, więc na pewno coś tam masz do rozwalenia. Tutaj gość milion dwieście osiemdziesiąt, słuchajcie. No to co, winner winner dwa możemy na przykład bez problemu jak najbardziej mu tutaj wrzucić, no nie? I teraz już jest naprawdę konkretny. Tutaj gość na przykład ma milion trzysta czterdzieści i też nie za dużo, słuchajcie, może zrobić, więc co? Szczęście, słuchajcie, dwa. Ja mu tutaj daję szczęście dwa.
Wow, pięćset cukierków dostałam.
O kurde, no to to, no to to już jest całkiem sporo w sumie.
pięćset.
Tutaj gość ma milion dwieście i damy mu, słuchajcie, e, zwycięzcę.
Każdy powinien dostawać.
Tak, damy mu, słuchajcie, zwycięzcę, bo na tym mi też zależy, żeby jednak dostawać więcej tych pucharków. Tutaj, słuchajcie, jest też milion pięćdziesiąt, więc winner, winner dwa damy. I drugiemu, słuchajcie, bym dał winner, winner dwa także, serio. I teraz pytanie, czy zostaje nam jeszcze jakiś pecik, który, słuchajcie, nie ma niczego, a będziemy go używać. No dobra, tu jest taki Rainbow Astral Vibe e, i teraz Vine, a nie Vibe. I teraz mu damy, słuchajcie, piętnaście, a za, za piętnaście kupimy mu jedną rzecz.
Rainbow Astral Vibe.
I teraz, słuchajcie, szukam jeszcze jakiegoś kolejnego. No tu dla przykładu jest za dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy, słuchaj, znaczy, że dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy siły gość ma i można by mu dać winner, winner trzy, ale no niestety, więc damy mu, słuchajcie, no właśnie, Teo, bo to, słuchajcie, też jest całkiem spoko enchant, no nie?
Znowu robisz odrodzenia?
No właśnie, zrobiłem i teraz w tym momencie będę miał bardzo mało siły, prawda? Po ile zbieram?
O wow.
Po sto siedemdziesiąt pięć miliardów. No dobra, to to, słuchajcie, jest naprawdę mało, ale teraz mogę walnąć, patrzcie ile odrodzeń. Kurde, mamy sto czterdzieści siedem S X, więc chyba do samego końca może się udać, a może nie. Zobaczmy, słuchajcie, czy jestem w stanie.
Szkoda, że tych petów z dyniowego świata nie można sprzedawać i dostawać cukierki za to.
Ej, dobra. Ile mamy, słuchajcie, a tutaj super odrodzenie to tam jedno, prędkość chodzenia można za to ulepszyć, ale ja bym chciał zobaczyć, ile tutaj mamy. siedemdziesiąt trzy odrodzenia teraz, więc znajdźmy coś na Winner Winner dwa. No dobra, tu na przykład jest gość, słuchajcie, który nie ma niczego, więc Winner Winner dwa jak najbardziej do niego wjeżdża. Tutaj tak samo, słuchajcie, jest gość po siedemset i na razie myślę, że będziemy ich ule- e, używać, dlatego że nie mamy po prostu lepszych pecików, więc jak najbardziej myślę, że możemy im te właśnie winnerki powrzucać, a następnie, słuchajcie, zrobić znowu mnóstwo odrodzeń. Ja bym teraz pocisnął, słuchajcie, te odrodzenia aż do samego końca. Zobaczył, czy będziemy w stanie do samego końca to przycisnąć. No i na pewno szlaki, słuchajcie.
Ale dużo.
Szlaki są tutaj, a może te byśmy sobie kupili?
Te szlaki przyspieszają i też dają siłę, tak? Bo ja sobie ostatnio kupiłam.
Tak, szlaki przyspieszają i dają dużo, dość naprawdę dużo siły.
Ale nie zauważyłam jakiejś różnicy.
Więc słuchajcie, dawajcie, mamy maksa odrodzeń teraz w tym momencie i zbieramy siłę od zera, ale zbieramy jej dużo. I teraz chcę iść, słuchajcie, do ostatniego świata, żeby zobaczyć, ile tej siły będziemy zbierać. Znaczy, no ja na razie mam odblokowany tylko Dino World, bo miałem super odrodzenie, ale teraz jak włączymy to i włączymy teraz to.
Dino World, gdzie to jest? Ja też to mogę odblokować?
Ej, dobra, czekajcie. E, no tak, ale to jest po bunkrze dopiero. Okej, osiemdziesiąt trzy i pół tryliona na jedno zgięcie.
A.
No to to, słuchajcie, jest całkiem szybkie, powiedziałbym. Dobra, słuchajcie, po chwili mamy dwa przecinek cztery Q I i on nie zbiera tego jakoś hardkorowo szybko, ale trzeba przyznać jedną rzecz. Popatrzcie, ten gość ma od nas o dwadzieścia razy więcej siły, no nie? Ten natomiast, słuchajcie, no wcale nie jakoś też wielka różnica. Na zasadzie, że jakbym zostawił kompa na długo, to on by bez problemu sobie tutaj pozbierał.
Dopiero trzy i pół tysiąca cukierków!
Natomiast ciekawe czy... No tak, słuchajcie, jest duża różnica. Chciałem się dowiedzieć, czy ja będę szybciej rozwalał, słuchajcie, teraz te duszki po ogarnięciu tych pecików jeszcze. Jest różnica, słuchajcie, serio, jest szybciej, ale nie...
Teraz nie masz pecików.
No, czekaj. Ej, już się bałem, że nie mam pecików, słuchajcie, ale ja je mam, tylko ja nie mam ich jakby pokazanych, dlatego, że one mi tutaj za bardzo przeszkadzały, no nie? Ale czekaj, niektóre rzeczy się dość wolno bije, powiedziałbym. No na przykład tutaj to dość wolno poszło. No tutaj, słuchajcie, dynia miała aż dwieście H P, więc ona powinna mi dać tych cukierków naprawdę tyle, że całe jajo są.
No właśnie, może być pusta.
No dała dwieście czternaście. Tutaj tak samo jest dynia, co ma sto pięćdziesiąt H P. No więc, kurde, no gdyby one dawały po tysiąc na przykład, to by było mocne, ale muszę przyznać, że i tak, jak na to, że one, jakby ten świat w ogóle jest w tej siłowni, czyli każdy gracz, wiecie, nawet ten, wiecie, który nie ma za dobrych petów, ma tutaj dostęp, to on może sobie naprawdę tych petów jednak narobić przy pomocy tych dyni.
O, tu się coś zrespiło, to idę tutaj. O, tu jakaś potężna dynia.
Dobra, widzowie, mam już tutaj ponad dwa i pół koła, Julka ma pięć koła, więc zobaczymy, słuchajcie, jakie pety nam wypadną, ale właśnie, czekaj, wejdę w miksturki.
Otwieramy.
E, wezmę tak, wzmocnienie szczęścia jajek czy złoty? Ej, dobra, weźmiemy to i słuchajcie, weźmiemy to po tej miksturce.
Ej, są jakieś miksturki, poczekaj.
I teraz tak, słuchajcie, ja sobie to otwieram i uwaga, jajko za dwa i pół.
Poltergeist Pingwin, czyli złoty, słuchajcie. Więc zadziałała mikstura i jeszcze nie jest on najsłabszy, bo to jest ten drugi najsłabszy.
Tak? Dobra, ja też coś teraz miksturę włączyłam.
Więc czekaj, u mnie on ma...
Zobaczę.
Ej, a czemu on jest nie złoty? Ty, wow, przecież on mi się trafił złoty. Ej, dobra, to jest najdziwniejsze, co w życiu widziałem. Słuchajcie, przecież ja trafiłem złotego gościa. On nie jest w ogóle złoty w żadnym... Po... Ale poczekaj, poczekaj, ale jak to możliwe? No dobra, to niech Juli otworzy i zobaczymy, co jej, słuchajcie, się trafi.
Otwieram.
Okej, bo ja tutaj miałem tego Frankenpapiego i on miał sto pięćdziesiąt tysięcy.
Epicki Werewolf Cup.
Okej, to on jest mocny. Ile on ma siły w takim razie? On może być, słuchajcie, naprawdę potężny, bo ten ma sto pięćdziesiąt, więc ten może mieć ze dwieście nawet, no nie?
Już sprawdzam.
Coś takiego.
Wow, czterysta tysięcy.
czterysta koła? O kurde.
No.
Ej, dobra, to wiecie, o co chodzi. My mówimy o, o petach lepszych niż z Dino World. To wow. Natomiast żeby kupić to, to ja nie wiem, co musisz zrobić.